Przez ostatni tydzień pracowałem na Canonie R3, a wszystko to za sprawą dobrych ludzi z Fotoformy, którzy udostępnili mi ten niesamowity sprzęt. Jednak z perspektywy użytkownika R5 mam do niego kilka drobnych uwag, o których Wam dzisiaj opowiem. Jak wiecie lub nie, R3 na chwilę obecną jest najdroższym modelem z tej serii, jednak bardzo często można ją dorwać w naprawdę atrakcyjnej cenie. Dodatkowo na potrzeby tego filmu wykorzystałem trzy szkła z mocowaniem RF, żebyście z tego filmu mogli wyciągnąć jak najwięcej. Używam 15-35, 28-70 oraz 70-200. Wizualnie mamy tutaj nawiązanie do modeli 1DX, przy czym R3 jest dużo mniejsza oraz dużo lżejsza. Jedyne, co się nie zmieniło, to bateria, ponieważ w dalszym ciągu mamy tutaj model LPE19. Pod względem ergonomii wszystko jest na najwyższym poziomie i mówię to z perspektywy użytkownika, który od czasu do czasu musi się posiłkować gripem, ponieważ ma dosyć duże dłonie. Aparat naprawdę w bardzo komfortowy sposób leży w dłoniach, nie ma też jakiegoś takiego uczucia dyskomfortu. Nawet jak używacie obiektywu 28-70, który, jak wiecie lub nie, waży prawie 1,5 kg. Kolejny bardzo duży plus jest za ilość oraz dostępność do przycisków funkcyjnych. Jak uwielbiam tego typu rozwiązania, tak w tym przypadku nie udało mi się wszystkich zaprogramować, ale to jest akurat na plus. Kolejne pozytywne zaskoczenie to nowy, potężny wizjer, który idealnie sprawdził mi się przy różnych koncertach, ponieważ tam warunki oświetleniowe zmieniają się bardzo szybko i też bardzo szybko trzeba się dopasowywać do różnych sytuacji. Ewentualnie mamy tutaj jeszcze jedną bardzo ciekawą funkcję, a mianowicie jest to symulacja wizjera optycznego. To jest bardzo ciekawe rozwiązanie, tylko tutaj trzeba pamiętać, że ten obrazek będzie nieco mniej kontrastowy, za to tak jak wszyscy mówią, jest on bardziej przyjemny dla oka. Na pokładzie R3 mamy nową warstwową matrycę o rozdzielczości 24 megapikseli. Dla użytkownika R5 może być to swego rodzaju downgrade, jednak jest to tylko i wyłącznie teoria. W praktyce wygląda to zgoła inaczej, ponieważ R3 zdecydowanie lepiej radzi sobie w gorszych warunkach oświetleniowych, mniej szumi, no i ISO możemy podbić do dużo wyższych wartości. Jedyne, co na mnie nie zrobiło już tak dużego wrażenia, to prędkość zdjęć seryjnych. I żebyśmy się tutaj dobrze zrozumieli, trójce pod tym względem nie można nic zarzucić, jednak na rynku na chwilę obecną mamy już model R6 Mark II, który jakiś czas temu pojawił się na tym kanale. I on pod tym względem, sorry, ale jest szybszy. Jednak po obejrzeniu iluś różnych sampli mam jakieś takie wrażenie, może mi się tylko i wyłącznie wydawać, że jednak to R3 mniej zniekształca obraz przy użyciu migawki elektronicznej. Z autofokusem w żaden konkretny sposób raczej Was nie zaskoczę, ponieważ mamy tutaj wszystkie opcje, które możecie kojarzyć z wcześniejszych filmów i z wcześniejszych modeli, czyli rozpoznawanie człowieka, rozpoznawanie zwierząt, rozpoznawanie pojazdów. O tym już mówiliśmy wielokrotnie. To, co mi się, tak powiem, na nowo się spodobało, to opcja deep learningu oraz to, jak ona działa, ponieważ trochę się pobawiłem tym aparatem przy różnego rodzaju zwierzakach i nie sądziłem, że z dalszych odległości on w tak genialny sposób będzie rozpoznawał sylwetki, będzie rozpoznawał oko. Czego świetnym przykładem jest zdjęcie z pawiem. W teorii jest tak, że oko mamy zaraz przy samej gałęzi, jednak autofokus poradził sobie w genialny sposób, czego przykładem jest ten sample.
Podobne odczucia zresztą mam przy opcji Eye Control, która według mnie genialnie sprawdzi się przy fotografii przyrodniczej, sportowej czy właśnie przy różnego rodzaju eventach. Robiąc zdjęcia na koncertach stwierdzam, że jest to bardzo wygodne, jest to bardzo duże ułatwienie, ponieważ ci muzycy cały czas się gdzieś po tej scenie przemieszczają. Tutaj stojąc w jednym miejscu w zasadzie jestem w stanie uchwycić każdego bez zbytniego wysilania się. W temacie nagrywania według mnie R3 wypada odrobinę gorzej od R5, ale ta różnica jest, wierzcie mi, niewielka. Max to 4K, 120 klatek, slow motion. Wiadomo, tutaj nie mamy możliwości nagrywania dźwięku i do wyboru jest tylko jeden najcięższy kodek All-I. To wszystko już znacie z modelu R5, tutaj Was niczym nie zaskoczę. Jeżeli chcielibyście coś nagrywać w mniejszym klatkarzu, no to tutaj wiadomo, do wyboru mamy trzy kodeki. Jeżeli Was interesuje, jaka jest różnica między nimi, odsyłam Was do osobnego filmu na tym kanale. Natomiast Full HD wyciągniemy aż 240 fps i to na mnie zrobiło potężne wrażenie, ponieważ ten obrazek wygląda naprawdę niesamowicie. Wiadomo, do wyboru mamy tylko i wyłącznie jeden najcięższy kodek, brak możliwości nagrywania dźwięku, jednak pod względem jakości tutaj nie można się do niczego przyczepić. I tak jak mówiłem przy modelu R6 Mark II, jeżeli chcielibyście taki obrazek w 1080p upscalować do 4K, to gwarantuję Wam, że większość użytkowników nawet nie zauważy różnicy, też nie będzie się można zbytnio do niego przyczepić. Do tego wszystkiego dochodzi nam jeszcze możliwość nagrywania w RAWach i to bez obowiązku korzystania z rekordera zewnętrznego. I z jednej strony ta opcja jest super, ponieważ tutaj mamy jeszcze więcej możliwości, jeżeli chodzi o późniejszą edycję tego materiału, a z drugiej strony jest tak, że nie podoba mi się fakt, że tutaj mam ograniczenie do 60 fps. Stąd moja decyzja, żeby jednak częściej korzystać z C-Loga trójki. Jedyne, co mnie w zasadzie nie zaskoczyło, to problem ze szwankującą stabilizacją. Tutaj jest bez zmian w dalszym ciągu, jeżeli nagrywacie coś na 14, 15 czy 16 mm. Wierzcie mi, że ten obrazek będzie falował, będziemy mieli efekt jello i niestety na etapie postprodukcji nie da się z tym nic zrobić, a szkoda. Podsumowując, R3 jest naprawdę niesamowitym sprzętem i z perspektywy fotografa koncertowego z jednej strony bardzo chętnie bym ją kupił, a z drugiej strony jest tak, że jeszcze chwilowo się wstrzymuję, ponieważ jest jakaś szansa, że pod koniec tego roku zobaczymy model R5 Mark II i wtedy będę mógł podjąć właściwą decyzję. Jeżeli będziecie mieli jakieś pytania, chcielibyście zobaczyć jakiś materiał, dajcie znać i widzimy się wkrótce. Do zobaczenia. Cześć.